To już nie pojedyncze przypadki. To plaga. Zrzucanie przedmiotów na ciężarówki stało się śmiertelną zabawą. Polska. Śmierć kierowcy ciężarówki Grzegorza Stardomskiego. Belgia. Śmierć rumuńskiego kierowcy Gheorghe Tibil w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A teraz kolejne ataki. Francja dwa tysiące dwudziesty czwarty. Autostrada A dziewięć. Celem był polski kierowca. Na szczęście kierowcy nic się nie stało. Niemcy. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Droga L czterysta dziewięćdziesiąt pięć pod Kolonią. I najnowszy, trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego, Holandia. Autostrada A piętnaście, Herveld. Kierowcy, to ostrzeżenie. Ta młoda zabija. Bądźcie czujni, bo następny atak może spotkać każdego z nas. Źródło: portal czterdzieści ton. Korzystam z prawa cytatu. Jeśli możesz, zasubskrybuj mój kanał Sławotir. Wielkie dzięki.